I my też mamy takie osoby u nas w studiu, które walczą. Nie w dżungli, ale na macie?
Na planszy. Na planszy szermierczej, tak.
Planszy, na planszy, o.
Adrian Castro i Michał Dąbrowski, szermierze, paraolimpijczycy. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry, witam Was, witam Państwa.
No, paraolimpiada jest już w sumie zapasem jak przygotowania.
Tak, no w zasadzie jesteśmy w tej chwili już na ostatniej prostej i można powiedzieć, że to jest w tym ostatnim okresie łapiemy świeżość przed startem, żeby trafić w tą optymalną formę w ten jeden dzień, bo wiadomo, igrzyska, długie przygotowania, kwalifikacje i tak dalej, ale dzień startowy to praktycznie jeden dzień, w którym my musimy być na tym swoim topie. No więc robimy wszystko, żeby tak było i żeby ta świeżość też przyszła.
Mówisz o świeżości, o starcie, a ja muszę was zapytać, jak się zaczęła wasza przygoda w ogóle? Skąd miłość i pasja do szermierki? Dlaczego szermierka?
Znaczy, jeśli o mnie chodzi, to był zupełny przypadek. Ja pierwszą styczność z szermierką miałem na obozie aktywnej rehabilitacji. To są takie obozy dla osób świeżo po wypadkach. I tam z pokazem przyjechał klub, w którym obecnie trenuję, IKS AWF Warszawa. I jakby zarazili mnie tą szermierką od pierwszego wejrzenia. Spodobało mi się, postanowiłem się przeprowadzić do Warszawy, więcej trenować i no jak się pojawiły jakieś pierwsze małe sukcesy, to też motywowało do dalszej pracy i no tak jak mówię, mega mnie to zmotywowało, spodobało mi się to i wiedziałem, że to jest to, co chcę robić i do czego dążyć.
Na tyle zmotywowało, że jest Mistrzostwo Świata, jest Mistrzostwo Europy, jest wicemistrzostwo olimpijskie, więc no całkiem ta motywacja niezła. Michale, my oglądamy właśnie jedną z twoich walk. Powiedz proszę, jakiej sprawności wymaga ta szermierka na wózkach, bo to tak się wydaje, że to, no co, siedzicie tak, ale ta walka naprawdę jest, no, jak widać, bardzo zażarta i bardzo zacięta i tutaj naprawdę musicie być mega sprawni.
No, jak widać na na filmie, troszeczkę trzeba się poruszać na tym wózku. Jakiej sprawności?
Jak wasze treningi wyglądają właśnie? Co wy ćwiczycie?
Właśnie, jak górne partie ciała mocno tam ćwiczycie?
Tak, bardziej górne partie i właśnie ruchomość na tym wózku, przód, tył, w ten sposób.
Na siłowni? Mhm. A jak było u ciebie, Michał? Jak wyglądał twój początek, twoja przygoda z szermierką?
Moją przygodę zapoczątkowała żona. Poznała mnie z Grzesiem Plutą i zacząłem trenować w Wołominie. Trenuję do dzisiaj z Grzesiem.
Czyli zacząłeś, spodobało się i żona cię zmotywowała do tego, żeby ćwiczyć.
Tak bardziej zmotywowała. Na początku nie do końca mi się to podobało, tak było bardziej to forma rehabilitacji i żona mnie troszeczkę przymusiła do tego. Początki były ciężkie, ale z czasem naprawdę mi się to spodobało.
No właśnie, jak wy często musicie trenować, żeby tą formę zachowywać, żeby faktycznie być na tym najwyższym poziomie?
To zależy oczywiście od sezonu, w którym się znajdujemy, bo przed samym okresem jakimś startowym trenujemy codziennie. Są to i lekcje z trenerem, i walki indywidualne, i jakaś forma dodatkowej aktywności, fizjoterapia, ćwiczenia z trenerem personalnym, czy niektórzy zawodnicy też chodzą do psychologa, także to jest sztab ludzi, którzy pracują nad tym, żeby ten jeden zawodnik później na planszy dał sobie radę. A tak jak widzieliśmy wcześniej na walce właśnie Michała, no, szermierka na nogach różni się od szermierki na wózkach tym, że całą pracę, jaką szermierze biegający po planszy, my wykonujemy na tułowiu, więc ten tułów też musi być mocny. No, musimy się wyginać. Na tym najwyższym poziomie wygląda to trochę tak jak wycieraczki w samochodzie, czyli jeden ucieka, a drugi go goni. Więc ten tułów, a do tego...
I ja patrząc na te filmiki właśnie chciałam zapytać, jak was tutaj plecy w dolnej części nie bolą, bo mnie boli od samego patrzenia.
Tak. Tak, to naprawdę te walki bywają bardzo dynamiczne. My jesteśmy podpięci do takich specjalnych platform, które są wpięte do wózków, przepraszam, które są wpięte do platform.
No widzimy właśnie te platformy, tak.
Ten wózek się nie rusza, jest bardzo sztywno przypięty, a mimo to czasami ta platforma potrafi skakać, taka jest siła tych szermierzy, którzy tam po prostu się przesuwają. No i do tego dochodzi oczywiście jeszcze technika ręki, no bo w szermierki człowiek uczy się całe życie. Tutaj to jest tak sport mocno techniczny, że całe życie możemy coś poprawiać, coś trenować. Oprócz tego w szermierce wyróżniamy trzy bronie. Tutaj mamy okazję obserwować szpadę, ale jest jeszcze floret i szabla, czyli ta broń, w której ja czuję się najlepiej. No i szabla jest najszybszą bronią na świecie.
Czy jest to sport kontuzyjny? Bo tutaj widzę, ty otejpowaną masz rękę, więc coś tam się wydarzyło.
Tak, no trochę zmęczenie materiału. Też trzeba uważać podczas treningów i jest to oczywiście sport kontuzjogenny jak każdy inny, bo sport na tym najwyższym poziomie bywa już, no ma swoje wady i zalety. No, niemniej jednak no, mam nadzieję, że do igrzysk wszystko będzie dobrze i będę mógł walczyć w swojej pełnej sprawności, bo nie ukrywam, ostatnio trochę pecha mnie spotkało, ale plan się nie zmienia.
Właśnie jak wyglądają ogólnie właśnie wasze przygotowania do Igrzysk Paraolimpijskich? Kiedy zaczęliście się przygotowywać tak już stricte pod tę imprezę?
Jak u ciebie, Michał, było?
Ja w czerwcu, jak zakończyłem leczenie, to bardziej zaangażowałem się w treningi. I od czerwca właśnie dość intensywnie trenuję.
I trenujesz ze swoim trenerem, trenujesz także na siłowni. Jak te treningi wyglądają? Bo tutaj Adrian wcześniej wspomniał o rehabilitacji, o treningach personalnych, treningach na siłowni. Jak to u ciebie wygląda?
Tak jak Adrian wspomniał, ja korzystam z biofeedbacku, z panem Jurkiem Studzińskim trenuję, z moimi trenerami Robertem Andrzejukiem i Grzegorzem Plutą. Mam kilku sparring partnerów. No i właśnie też korzystam z usług fizjoterapeuty, jeżeli coś się zaczyna dziać.
Oczywiście, no to jest to zrozumiałe.
Profilaktycznie.
Panowie, i Adrian, i Michał, wy mieliście w swoim życiu no, wypadki, tak, które spowodowały, że złamaliście kręgosłup. Oczywiście no, jest to ogromna tragedia. Wy się z tej tragedii podźwignęliście. To jest fenomenalna rzecz, że jakby dajecie przykład, że to nie jest koniec świata, prawda? Taki wypadek.
Zapewne tak, choć na wszystko musi przyjść czas. Ja też po wypadku no ciężko mi było się pozbierać. To też nie jest takie, że na drugi dzień pokazuje, gdzieś tam w głowie pojawia się pomysł, dobra, to zajmijmy się sportem. Nie, bo też wielokrotnie zadawałem się sobie pytanie, dlaczego ja, czemu mnie to akurat spotkało, co ja teraz mam zrobić, w ogóle moje życie odwróciło się o 180 stopni, więc rzeczy, które wcześniej robiłem, nagle lekarz mi mówi, że ja już, nie wiem, nigdy nie będę biegał, jeździł na rowerze, grał w piłkę, więc to były ciężkie chwile, zwłaszcza że ja miałem wtedy 14 lat, więc to no ciężkie, tak, tak.
Byłeś dzieckiem, które chciało. Mhm.
No niemniej jednak jakoś właśnie z czasem człowiek zaczął się przyzwyczajać do tego wózka, zaczął coraz lepiej funkcjonować. No i przyszedł moment, w którym powiedziałem sobie, że coś trzeba z tym życiem zrobić, bo no, nie można po prostu egzystować, że tak powiem. I pojawiła się ta szermierka, która można powiedzieć, że uratowała mi życie, bo no, od tego momentu wiele się zmieniło. Naprawdę świat się odwrócił i miałem cel, do którego dążyłem i na tym się sfokusowałem.
Cel także ma Michał. Michał, my wiemy, że zmagasz się z chorobą i macie cel, macie zbiórkę. Proszę opowiedz nam o tej zbiórce, jak możemy pomóc.
W obecnej chwili zbieram na lek i nazywa się Imfinzi. Jest to immunoterapia stosowana do leczenia mojego nowotworu, który właśnie ten lek nie jest refundowany w naszym kraju, a jest dość skuteczny.
I gdzie możemy, jak możemy ci pomóc, gdzie możemy te pieniądze wpłacać, żeby cię wspomóc?
Zbiórkę prowadzę na portalu pomagam.pl i chyba tam.
Czyli po prostu wpisujemy Michał Dąbrowski, tak, zrzutka na portalu pomagam.pl i tam, szanowni państwo, jeżeli chcecie wspierać Michała, który jest naszym paralimpijczykiem, no to zapraszamy oczywiście do tego wsparcia, bo wiadomo, że łatwo oczywiście nie jest.
Tak, powinno być.
Panowie, czy wy macie jakichś swoich sportowych idoli, na przykład kogoś, na kim się wzorujecie w swoich karierach?
Ja mam.
Zaczniesz? Proszę.
Tak, wydaje mi się, że takim wzorem dla mnie do naśladowania jest mój trener Grzegorz Pluta. I tak staram się być nie gorszy niż on.
A ty, Adrian?
Jesteś nie gorszy?
Już lepszy pewnie.
Wydaje mi się, że tak.
Uczeń przerósł mistrza.
Michał nie może powiedzieć na antenie, że uczeń przerósł mistrza, więc a ty, Adrian, jak to w twoim przypadku wygląda?
No, Grzegorz Pluta dla mnie jest też teściem, także po igrzyskach w Rio to taka
Też coś miłego musisz powiedzieć, słuchaj.
dłuższa historia śmieszna, więc no tak, no muszę coś miłego powiedzieć, bo obiadu nie będzie w niedzielę. Także myślę, że jak zaczynałem też, no, był dla mnie jakimś tam przykładem, bo kiedy ja zaczynałem szermierkę, on był najlepszy na świecie, więc na kim miałem się wzorować, jak nie na nim. Więc jeśli chodzi o sport osób z niepełnosprawnością i szermierkę, to tak, no Grzegorz był takim przykładem, co zrobić, żeby na ten szczyt wejść. I dużo się od niego nauczyłem i wiele rzeczy też starałem się poprawić, stworzyć jakiś tam własny system walki i myślę, że jakoś mi się to tam udało. A więcej sportowych idoli, no na pewno miałem taki okres, że nie wiem, oglądało się Roberta Kubicę, Andrzeja Gołotę,
No oczywiście.
czy nie wiem, choćby Adama Małysza. Także dużo, dużo takich ikon polskiego sportu mamy i człowiek pamięta, jak te nocki zarywał czasami, czy wstawał wcześniej, żeby te walki czy wyścigi oglądać.
I my też wasze walki będziemy oglądać, będziemy bardzo mocno trzymać za was kciuki.
Kibicujemy, żeby z Paryża przewieźć medale. Panowie, bardzo wam dziękujemy. Adrian Castro, Michał Dąbrowski, nasi
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za rozmowę.
paralimpijczycy, szermierka na wózkach. Ślicznie wam dziękujemy.